Dzień dobry, witajcie, przed wami Metz, czyli pierwszy z dostępnych, jakby nie patrzeć, okrętów eksperymentalnych, pierwszy na drodze i pierwszy, który będziecie mogli ograć i w sumie aktualnie najtańszy z okrętów eksperymentalnych dostępnych. E, Żeby je w ogóle odblokować, trzeba wejść sobie do drzewka, mm, tam sobie kliknąć e, jakby odblokowanie ich za pięćdziesiąt tysięcy free expa i tak dalej, i tak dalej. No i później trzeba jeszcze zdobyć moduły na każdy z tych okrętów. Na Metzie tych modułów potrzeba zdobyć pięć, trzeba na to wydać e, hajsiwo w postaci kredytów i zdobyć takie jeszcze specjalne, mm, specjalne żetony, które zdobywamy po prostu za robienie misji lub ewentualnie wydać dublony z góry e, i sobie zdobyć e, tego Metza. Bardzo ważna informacja dla tych, którzy nie wyłapali, nie zauważyli, to te okręty są tymczasowe, e, wydajemy na nie e, srebro oraz zdobywane żetony i one po pewnej aktualizacji znikną, zostaną po prostu, znikną z naszych kont i tak dalej, i tak dalej. Jak na razie możemy nimi robić misję na węgiel dodatkowy, pewnie się coś w przyszłości jeszcze zmieni, dodadzą. Myślę, że co aktualizacje gdzieś tam jakieś dodatkowe misje będą, przynajmniej no, ja tak myślę, to nie jest oficjalne info, tak tylko dodam. No ale tak czy siak w tym materiale chciałbym jakby się skupić na tym, jak tym grać, bo zdecydowanie okręt nie należy do najłatwiejszych, a powiedziałbym jest mocno średni poza pewnymi sytuacjami, do których w zasadzie można powiedzieć, że został stworzony. Założenie jest takie, że jest to w sumie siódmotierowy Toulon przeniesiony na ósemkę, popoprawiane co nieco, między innymi właśnie opancerzenie, które na ósemce, w sumie na siódemce jest bardzo bieda i w sumie w starciu z dziesiątkami już by nie istniało w ogóle, co nie zmienia faktu, że ten okręt zbiera. Jeżeli ktoś w ogóle pierwszy raz słyszy, co to jest okręt eksperymentalny, to jest to okręt, który zaczyna z mniejszą pulą H P ków, w zamian za to dostaje buffy do celności oraz przeładowania. Przynajmniej no, w tym przypadku tak to działa. Do tego mamy też dostęp do ognia seryjnego, który mocno ogranicza zasięg, ale za to dostajemy e, w sumie lepsze apeki, tak zwane poprawione apeki, które mają lepsze, lepszą penetrację, mają e, lepszy, lepsze kąty, lepsze kąty rykoszetów i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu są mocniejsze apeki, tylko że ze względu na to, że są mocniejsze, są limitowane, no i jak one się po prostu skończą, no to wtedy jakby w tej ogniu seryjnym po prostu strzelamy zwykłymi apekami. No i niestety Metz jest tym no, jednym z nudniejszych okrętów, bo tak jak w przypadku tego losowania, gdzie rzuciło mnie na dziesiątki, to w zasadzie jestem z-, no, bardzo chłopcem do bicia, wystarczy tam jedna, dwie salwy i no, robi się nieciekawie. Zdecydowanie Metz pokazuje taki prawdziwy pazur w losowaniach na swoich tierach, ale też nie może sobie na zbyt, zbyt wiele jakby pozwolić. Następne okręty, które też oczywiście postaram się omówić w innych materiałach, już jest troszkę ciekawiej, zwłaszcza Oregon, który według mnie jest no, dosyć mocnym okrętem, ale tutaj skupmy się na tej e, ósemce. Jak tym grać? No, jeżeli was polosuje na dziesiątki, to zdecydowanie zagrać delikatnie. Nie jest to jakiś super snajper, więc nie spodziewajcie się wtedy jakichś nie wiadomo jakich wyników. Zresztą widzicie, że No w tej bitwie nie składa się za bardzo, mam ledwo dziewięć tysięcy zrobione. Prawda jest też taka, że no nie ma tu komu świecić, bo niszczyciel z tej strony zakończył udział w bitwie na środku, więc musimy sobie radzić sami. No jestem, jestem przeciwko w sumie dziesiątym, dziewiątym tierom, więc też za bardzo spuszować tego nie mogę, bo mnie mocno zbiją. I tym okrętem właśnie gra, gra się tak, że czeka się na odpowiedni moment. Nie można tym jakoś super spuszować, bo nie mamy czym tankować. I trzeba wyczekać moment na tyle, żeby podpłynąć do zasięgu ognia seryjnego, bo dopiero wtedy on pokazuje ten prawdziwy pazur. Takie strzelanie na daleko tymi hajkami, apekami, no to Toulon sam z siebie jest mega nudny i w sumie dosyć słaby jak na swój tier. Tutaj przeniesiono go na ósemki, co nieco niby poprawiono, ale dalej podstawowe założenie tego okrętu jest nudne i w zasadzie jakieś no, troszkę nijakie, ale, że tak powiem, polecam zostać do końca bitwy, bo nie pokazałbym jej, gdyby, gdyby się w niej nie działo coś ciekawego. No, przeciwnik sobie jakby wziął kapa i sobie odpływa, więc najwyższa pora samemu trochę podpłynąć i w końcu coś zrobić, coś tam podziałać, więc założenie jest takie, że czekamy do momentu, w którym możemy podejść na zasięg ognia seryjnego i wtedy wykorzystujemy, wykorzystujemy możliwości tego okrętu ewentualnie, żeby, żeby podbić sobie wynik, bo takie strzelanie z daleka jest bardzo bez sensu, tylko że tu zaznaczam jeszcze, że no, żeby podejść trochę bliżej, to jeszcze trzeba mieć możliwość tego podejścia. I w sumie ta bitwa, wybrałem tą bitwę właśnie między innymi dlatego, bo raz, że jest na dziesiątki i pokazuje, że można co nieco tym zrobić, a dwa, właśnie wyczekanie takiego momentu, w którym no, miałem możliwość podejść i wykorzystać ten ogień seryjny. No i to jest właśnie ten moment, gdzie podchodzę sobie do kapa, znaczy ogólnie założenie pierwsze to było podejście do kapa i zabranie tego kapa, tak żeby gdzieś tam punkty odbijać, bo no, sytuacja w bitwie jak na razie wygląda mocno średnio, nie oszukujmy się. W zasadzie aktualnie to jest to bitwa do przegrania. No ale coś tam trzeba zrobić. Jest Egir, jest Beiji, gdzieś tam w sumie Yoshino też majaczy trochę dalej, więc postaram się teraz po prostu wziąć tego kapa i w razie czego, w razie czego już tam jakieś punkty będą pracować, chociaż tyle uda mi się zrobić tą magiczną, niemagiczną ósemką, która już z, z tego co widziałem to zdobyła paru zwolenników, ale zdobyła też wielu przeciwników. No i niestety to na starcie ten okręt eksperymentalny jest dosyć bieda i trzeba, to jest taki okręt w stylu mm, przejść i zapomnieć, nie? No bo możecie go sobie odblokować i tak naprawdę dalej zbierać, zbierać żetony i sobie gdzieś tam dopiero później dziewiątkę, mm, potocznie zwaną wiedźmą, odblokować i sobie grać dziewiątką, nie? No ale jeżeli chcecie spróbować, czy wam to podpasuje, no to Metzem trzeba zagrać parę bitew, czy taki gameplay, bo to jest zdecydowanie coś, co nie każdemu podpasuje. Tym odradzam stać daleko, odradzam jakby snajpić, bo jest po prostu w tym momencie nieefektywny robiąc coś takiego. A no i oczywiście gdzieś tam pod koniec jeszcze podrzucę kapitana oraz moduły, tak żebyście wiedzieli jak się, z czym to się je, jak to się je i w sumie do czego to się nadaje, jakby jak to zbudować, żeby ewentualnie wykorzystać podstawowe możliwości tego okrętu. Cała bitwa jak na razie składa się z tego, że przeciwnik jest daleko, a ja sobie staram coś tam w niego trafić. Snajperem to to niestety nie jest, więc czekam też na moment, że no wziąłem kapa, jest ich tutaj w sumie pięciu na tej flance.
Mam wsparcie Utrechta, który tam już chyba za wiele hapeków nie ma, więc no myślałem, że jak tutaj ładnie wezmę kapa, no to te jakby nie patrzeć, to dziesiątki, dziewiątki nie będą się bały ósemki i przypłyną ewentualnie po to, żeby, żeby mnie stąd wypchnąć i sobie ewentualnie tego kapa zabezpieczyć. No ale jak na razie, jak widzicie, za bardzo im to do głowy nie przychodzi. No trudno, no to, no to sobie stoję w kapie i plumkam. No mój Utrecht gdzieś tam się powoli wycofuje, wcale się nie dziwię, bo ono tam głównie zbiera teraz fokus na siebie. Sytuacja ogólnie jest taka, że aktualnie to obaj powinniśmy się wycofać. Wycofać i po prostu bronić tego kapa, ale ja oczywiście pomyślałem sobie, że i tak bitwa idzie w, niestety w bardzo złą stronę i może w końcu uda mi się dorwać kogoś na bliższym dystansie, żeby sprawdzić, jak to w zasadzie, albo w zasadzie, żeby mieć jak wam pokazać, jak to się sprawdza właśnie już w tym zasięgu ognia seryjnego i co z tym można zrobić na bliskiej odległości. A uwierzcie mi, zaraz się dowiecie, że można. Baiji, czyli dziewiątotierowe Izumo, które to jest w sumie chińskim Izumo przeniesionym oczywiście do innego drzewka, zrobione z niego premium i no, opancerzenia trochę jakby nie patrzeć ma. Nie jest to oczywiście jakoś super, nie wiadomo jak opancerzony pancernik dziewiątego tieru. Jak się dobrze ustawi, to trochę, trochę na siebie wciągnie, ale cytadela gdzieś tam w paru miejscach wystaje, więc postanowiłem wykorzystać sytuację i do tego jeszcze pięknie Baiji właśnie pokazuje mi swoją burtę, więc cóż, ogień seryjny przyłączony, apeki przygotowane, czekamy tylko teraz na moment. Leci pierwsza seria, cyk, pierwsza cyta, poszła druga seria, niestety bez cyty, ale i tak weszło łącznie ponad dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy uszkodzeń, więc teraz przeładowujemy, wyłączyłem sobie na chwilę ogień seryjny, poszła naprawka, więc pożar w zasadzie niestraszny i to jest w sumie plus, że mamy tutaj ponad dziesięć tysięcy naprawki, więc nawet jak tam mocno zbierzemy, jak na przykład teraz ja zebrałem salwę z Yoshino, no to jesteśmy w stanie tu całkiem sporo naprawić. No i można by powiedzieć, że bitwa w tym momencie powinna się już dla mnie skończyć, bo nie wygląda to zbyt dobrze, ale przełączamy sobie ogień seryjny, próba tu wrzucenia cyty w tyłek, niestety bez cyty, ale i tak weszło w sumie prawie trzydzieści tysięcy. Cała wstecz, żeby tu nic nie zebrać, osiemdziesiąt cztery tysiące zrobione, idą torpedy najprawdopodobniej z Yoshino, wycofujemy się, dwa tysiące H P mi zostało. E, muszę, muszę się w tym momencie jak najszybciej wycofać, żeby czasem tych torped od Chikumy nie wziąć i jeszcze się naprawić i może coś tam jeszcze w tej bitwie uda się zrobić. Idą torpedy, na szczęście no, nie mają gdzie się uzbroić, to i tak w sumie, że udało mu się zmieścić tu między tą wyspą a, a moim okrętem te torpedy, to już jest w sumie mały wyczyn, no ale nie uzbroiły się, mam dwa koła, muszę się wycofać, stanąć sobie tutaj gdzieś za wyspą i się jak najszybciej naprawić. Zostało jedenaście sekund do naprawki. Idzie mi Yoshino pięknie i oczywiście ja już widzę, że to Yoshino idzie pełną burtą i mi się już Micha cieszy, bo wiem, co zaraz będę mógł zrobić. Jeżeli tylko, ja tylko, jeżeli tylko Yoshino dalej będzie szło tą burtą, to wiem, co się zaraz wydarzy. Wiem, co zaraz będę mógł zrobić. Tylko było takie, żeby tylko płynął burtą, żeby tylko płynął, płynął burtą. Naprawiam się, żeby mnie na salwę nie ściągnął, bo mógłbym sobie już teraz spróbować wyjść, tylko że Yoshino, biorąc pod uwagę jego alfę na hajkach, no to mógłbym mnie ściągnąć, zanim druga seria ognia seryjnego by się odpaliła. No ale udało się naprawić, mamy dwanaście tysięcy H P. Yoshino co robi? Idzie dalej burtą, więc cyk, pierwsza, pierwsza salwa, cyk, druga salwa, cyk, Yoshino do portu. Dziękuję, dziękuję za uwagę, cztery, cztery cytadele. I to są właśnie te momenty, na które tym okrętem trzeba wyczekać. Trzeba, trzeba niestety próbować szukać przeciwników burtą, spróbować szukać przeciwników tak, żeby pokazywali nam te burty, żeby się dali, dali obrobić. To widzieliście, co zrobiło Bajdziś, widzieliście, co zrobiło Yoshino, więc niestety tylko takie momenty tym okrętem na nas czekają. Niestety. Wyżej, na dziewiątce, na dziesiątce jest już sporo ciekawiej. Niestety Metzem trzeba się trochę przecierpieć i doszukiwać się takich momentów. Zdecydowanie nie jest to snajper. Zdecydowanie e, warto szukać tej możliwości podejścia. Ale wiadomo, jak to zrzuci na ósemki, no to coś tam łatwiej jest coś tam zrobić, yy, ale jeżeli no, mamy dropy na dziesiątki, tak jak w tym przypadku, to musimy czekać i szukać yy, swojej możliwości, bo widzieliście, że trochę czasu płynąłem i jak już w końcu byłem blisko przeciwnika, no to dosyć szybko te moje hapeki spłynęły, więc no, cytując klasykę, trzeba uważać. I tutaj trochę popełniłem błąd, bo powinienem płynąć po lewej stronie wyspy. Miałbym wtedy, no jakby to teraz wiem, co się dalej potoczy, więc no, powinienem płynąć z lewej strony wyspy i więcej pewnie bym zrobił dalej, no bo tu zaraz zobaczycie, jaka będzie sytuacja. Płynie sobie Egir dalej na środku, no w sumie przeciwnicy mocno się wycofali. No i z tej przegranej bitwy zrobiła nam się wygrana bitwa. Co ciekawe, no mamy teraz wyrównane okrętami, ale mamy sporą przewagę punktową, bo kapki gdzieś tam cały czas zasuwają. No i pójdzie samolot na spota, żeby sprawdzić, czy gdzieś coś tu jest. Jeszcze sobie może gdzieś tu coś pływa. Swoją drogą to na tym Yoshino udało się zrobić dewastę. Milion już nawet wytankowany. To szyb-, dosyć szybko tam ten milion skoczył. Jest Egir, jest tam gdzieś Chikuma, no i oczywiście dziewiątka z tego nowego, nowego drzewka. No i oczywiście co? Widzę, że idzie Egir pełną burtą, więc już mi się lampka zapaliła, ogień seryjny odpalony. Niestety zareagowałem dosyć późno. Gdybym zareagował trochę szybciej, no to te salwy byłyby mocniejsze. Myślę, że Egir mógłby albo być już mocno na dobicie, albo nawet mógłbym zdobyć z niego fraga. Niestety przyleciała Chikuma i mnie skończyła, ale Egir już mocno obity. Ostatecznie sto czterdzieści tysięcy zrobione. Gdybym tam zareagował trochę szybciej w tego Egira, to myślę, że może nawet udałoby się gdzieś jakąś cytę wsadzić. I może, yy, może właśnie gdyby zanim on się zdążył już odwrócić, to i tak ładnie te apeki tam w niego weszły. Niestety podsumowanie się nie nagrało, więc podsumowania nie będzie, ale widzicie teraz kapitana oraz moduły, tak żebyście wiedzieli, jak to zbudować i jak próbujecie dalej grać. Niedługo powstaną materiały też o dziewiątce oraz dziesiątce, tylko też w sumie jeszcze muszę chwilę poświęcić, żeby je ograć, sprawdzić, co tam się najlepiej, z czym to się je. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i pomógł. Ja dziękuję pięknie za uwagę. Dajcie znać, co tam ciekawego graliście, nie graliście i jakie są wrażenia z Metza jako pierwszego okrętu eksperymentalnego aktualnie dostępnego. Trzymajcie się, hejo, pa pa.